Dzień dobry moi kochani, witam w dzisiejszym odcinku. Dziś chciałbym Wam zaprezentować coś nowego. Kamerę termowizyjną od Thermal Master. Używam tej kamerki już od jakiegoś czasu. W niektórych odcinkach mogliście zauważyć, że bawię się tą kamerką. Także w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam ją zaprezentować, powiedzieć o jej zaletach i czym się różni od mojej starej, wysłużonej kamerki Bosch G T C czterysta C. A są spore różnice, także jeśli jesteście zainteresowani, zostańcie do końca. Link do zakupu tej kamerki będzie w opisie wraz z kodem rabatowym, żebyście mogli kupić to o wiele taniej niż na rynku. Także moi drodzy, zostańcie do końca, a ja Wam zaprezentuję właśnie to urządzenie. Moi drodzy, kamerka przyjeżdża do nas w takim opakowaniu, w takim pudełku, dość solidnym. Spójrzcie, co mamy w środku. Mamy certyfikat kalibracji, trzyletnią gwarancję, instrukcję. Instrukcja oczywiście, moi drodzy, jest w języku polskim. Tak, instrukcja jest w języku polskim. Także bardzo to ułatwia. Dodatkowo macie kabelek do ładowania i samą kamerę termowizyjną. Porównajcie. No, nieco większe urządzenie. Nieco więcej waży, ale nie o to chodzi. Kamerka jest wyposażona, moi drodzy, w kartę microSD, gniazdo U S B typ C, także bardzo ułatwia ładowanie. Zauważcie, że możecie używać akcesoriów, których już macie, takie jak ładowarki od telefonu. Spokojnie to ładuje wszystko. Kamerka ma tutaj osłonę, którą otwieramy. Dodatkowo ma wbudowaną latarkę i laser, co szczerze mówiąc przydaje się, jeśli w ciemnych pomieszczeniach, e, chcecie coś filmować, jak naj-, przepraszam, <laughs> filmować, sprawdzać, jak najbardziej możecie sobie włączyć latarkę. Na większe odległości możecie włączyć laser, żeby zobaczyć punkt, e, który macie tutaj na ekranie. Zobaczycie gdzieś na ścianie czy na urządzeniu. Wam to, mm, znacząco Wam to ułatwi pracę z kamerą. Tutaj mamy włącznik, latarkę, włączamy, wyłączamy. Jeśli przytrzymamy, uruchomi się laser. Klawisze funkcyjne, wybór, play, dlatego że możecie sobie tutaj odtworzyć to, co nagraliście. Kamera nie tylko robi zdjęcia, ale robi też filmy. I przycisk do powrotu. Przytrzymując, uruchamiamy kamerę. Proszę bardzo, jest procedura uruchomienia. Ja otworzę tutaj osłonę. I za moment zobaczycie, o, proszę bardzo, <laughs> jest i Stanisław. <laughs> Jestem trochę zakatarzony, moi drodzy, <laughs> i to chyba już widać nawet na kamerze. Także urządzonko działa i to bardzo dobrze działa.
Tak, moi drodzy. Kamera posiada też szereg ustawień, dzięki którym możecie sobie dostosować obraz w kamerze termowizyjnej. Spójrzcie, mamy tutaj paletę. Możemy zmieniać sobie wskazania obrazu, tak jak ktoś lubi. Tryb szary, czarny, lawa, żelazo, tęcza i tęcza H C. I czarno-czerwony. Czyli wszystko, co jest ciepłe, będziecie widzieć na czerwono, pozostałe kolory na czarno. To oczywiście wyświetla nam się skala, w której widzi kamera Cała, całą paletę, która jest w obiektywie, czyli, przepraszam, to paleta, zakres temperatur, który jest w obiektywie, będziecie widzieć na tej skali. I według tej skali będzie Wam się, będą Wam się ustawiały kolory. Także łatwo to zrozumieć. To, że czasami pokazuje coś na niebiesko czy fioletowo, to nie znaczy, że tam jest zimno. Spójrzcie sobie na linijkę. Jeśli ona pokazuje, że między maksymalną a minimalną temperaturą jest tylko dwa stopnie różnicy, to cała paleta barw będzie przeskalowana na dwóch stopniach Celsjusza. Także kamerę też należy zrozumieć, jak ona działa. Mamy też funkcję tryb obrazu, widoczność podczerwieni, fuzję. Możemy sobie nałożyć obraz kolorowy na, <clears throat> na wideo. Także jest się tutaj czym bawić. Ustawienia pomiaru. Możemy sobie dołożyć kilka punktów. Minimalny, maksymalny, <clears throat> niestandardowe miejsce. Czyli też możemy sobie wyznaczyć miejsce, które ma nam kamera śledzić, jeśli będziecie chcieli tutaj dokonywać różnych pomiarów. Możemy takie trzy miejsca wyznaczyć, jeśli kamera będzie na statywie i będzie musiała mierzyć różnicę. Możecie oczywiście sobie nagrać to w postaci filmu. Tak, to bardzo ułatwia diagnostykę urządzeń, jeśli to trwa jakiś czas. Możecie sobie ustawić dodanie różnicy temperatur. Kamera posiada również dedykowaną aplikację na smartfony, na iOS i Android. Także w każdej chwili możecie sobie sparować kamerę z telefonem. Działa to nie na Bluetooth, lecz na Wi-Fi. Możecie połączyć się z siecią Wi-Fi, którą wysyła Wam kamera. I będziecie mieli obraz na żywo we własnym telefonie. Stąd również możecie włączać, wyłączać nagrywanie, robić zdjęcia, mieć zdalny podgląd. Także też bardzo przydatna funkcja. Tych filmów również możecie używać jako nagrań własnych, o czym zaraz się przekonacie. Pokażę Wam nagrania z jakichś prac, czy na przykład Z miejsc, w których byłem. Także też mam nagrane. Za chwileczkę sobie zobaczycie, z jak, jaką rozdzielczością to nagrywa. A naprawdę robi to wrażenie. Kamerka w porównaniu do mojej starej kamerki Boscha nie zacina się. Tutaj obraz potrafi się zatrzymać. Tu już nie. Także kamera jest dużo, dużo bardziej wydajna. No, różnica jest też lat w technologii, to jest przepaść. <laughs> Kilka lat różnicy to naprawdę bardzo odbiega. <clears throat> Także kamerka naprawdę jest tutaj bardzo wypasiona. No i cena, moi drodzy. Cena, jak sami się przekonacie, jest dużo, dużo niższa od tego produktu. Moim zdaniem warto w to zainwestować. Przy takiej dużej różnicy temperatur, przepraszam, przy takiej, przy takiej dużej różnicy cenowej i przy takiej jakości, jaką prezentuje ta kamera, tu się nie ma co zastanawiać. Jeśli szukacie kamery termowizyjnej, Thermal Master T H R dwa polecam. Ta kamerka ma jeszcze możliwość dokupienia obiektywu makro. Ja akurat tego obiektywu nie posiadam, bo nie jest mi on potrzebny do pracy, ale tym, którzy zajmują się elektroniką, jak najbardziej. Kamerka makro, przepraszam, obiektyw makro pozwoli Wam dokładnie zdiagnozować ścieżki elektryczne, elementy na płytkach drukowanych, także bardzo może ułatwić. Dla mnie jako instalatora w zupełności wystarcza to, co mam. Jak widzieliście, moi drodzy, zdjęcia i nagrania z obu kamer, moim zdaniem dużo, dużo wyższa półka za dużo niższą cenę. Warto. Sprawdźcie link w opisie. Zobaczcie, wpiszcie sobie kod rabatowy. Zobaczycie, za ile jesteście w stanie kupić tą kamerę. Kamera ma również jeszcze zbliżenia. Ma trzy stopnie zbliżenia, także możecie sobie przybliżyć obraz, który mierzycie. Także spore możliwości. Dla mnie dużym ułatwieniem jest to, że mogę wyjąć tą kartę i włożyć do komputera, do tabletu, zrzucić sobie materiał, który został na niej nagrany. Mogę również podłączyć ładowarkę na gniazdo U S B C typ C, które mam w samochodzie, w telefonie. Tego już jest mnóstwo, więc w każdej chwili jesteście w stanie sobie doładować urządzenie. Ta wymaga osobnej ładowarki. Swoje już kamerka przepracowała, więc czas zamienić na coś <laughs> nowego. Moi drodzy, mam nadzieję, że Was przekonałem do nowego urządzenia.
Ja będę go używał częściej, dużo częściej. Także zobaczycie ją jeszcze w niejednym filmie. Także moi drodzy, zapraszam do zakupu. Odwiedźcie stronę producenta. Tam jest mnóstwo innych kamer termowizyjnych. Thermal Master to specjaliści od kamer termowizyjnych. Także naprawdę warto sprawdzić, warto odwiedzić, warto zainteresować się tym urządzeniem. Dodatkowa śruba, możecie ją umieścić na stojaku. I tak jak mówiłem, możecie monitorować pracę urządzeń. Możecie sobie wyznaczyć kilka punktów, wyznaczyć różnicę temperatur. Także diagnostyka będzie przyjemnością. To wszystko w dzisiejszym odcinku, moi drodzy. Mam nadzieję, że Was zainteresowałem. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!